Przyroda jest pełna kolorów. Dostrzegamy je, obserwując kwiaty, zwierzęta lub robiąc zakupy na bazarze. A czy zastanawialiście się, w jaki sposób substancje produkują kolor? Weźmy na przykład taką marchewkę, czyli korzeń rośliny z gatunku marchew zwyczajna. Piękny kolor tego warzywa powstaje dzięki karotenowi, barwnikowi, który ze względu na swoją hydrofobowość możemy bardzo łatwo z marchewki wydobyć. Wytrząsając startą marchew z eterem, który świetnie rozpuszcza związki hydrofobowe, doprowadzamy do oddzielenia się pomarańczowego barwnika marchewki. Tak jak w przypadku każdego barwnika, jego kolor wynika z pochłaniania przez jego cząsteczki określonych części widma światła białego. Karoten wycina z niego kolory niebieskie i zielone, więc to, co pozostaje, to pomarańczowo-czerwony kolor, który dociera do naszych oczu. A dlaczego barwnik wycina ze światła tylko konkretne kolory? Wszystko dzięki elektronom w cząsteczce barwnika. Pochłaniają one energię światła o określonym kolorze, wskakując na nieco wyższe orbity elektronowe. Kolor wielu barwników zależy od specjalnych składników ich cząsteczek, które zmieniają pochłanianą przez elektrony energię promieniowania widzialnego. Na przykład zielony kolor roślin wynika z obecności chlorofilu, pochodnej porfiryny z wbudowanym atomem magnezu. Można łatwo go wypłukać z liści roślin za pomocą alkoholu etylowego. Wystarczy jednak zastąpić w pierścieniu porfirynowym atom magnezu atomem żelaza i otrzymujemy hem, czerwony barwnik będący składnikiem hemoglobiny przenoszącej tlen w naszej krwi. Nie wszystkie jednak kolory powstają dzięki barwnikom. Pawie pióro na przykład swoje piękne, zielone, fioletowe i niebieskie kolory zawdzięcza zjawisku dyfrakcji i interferencji światła. Struktura takiego pióra złożona jest z bardzo gęsto ułożonych beleczek, przypominających trochę gąbkę. Gdy na taką nanostrukturę pada światło, jest ono uginane i rozpraszane tak, że pewne jego kolory są niemalże całkiem pochłaniane, a inne wzmacniane. Takie barwy, doskonale znane także ze skrzydeł niebieskich motyli, to tak zwane barwy strukturalne. Można powiedzieć, że w rzeczywistości one nie istnieją. Ptasie pióro tak naprawdę jest szaro-białe. Powstają one dzięki zróżnicowanemu uginaniu się światła o różnym kolorze na nanostrukturze ptasiego pióra. Powstawanie takich barw możemy bardzo łatwo zaobserwować w eksperymencie zwanym pierścieniami Newtona.
Jeśli dwie bardzo czyste szyby dociśniemy do siebie, zaobserwujemy w miejscu nacisku powstawanie koncentrycznych, kolorowych pierścieni. Ich rozmiary i kolor zależą od tego, jak cienka warstwa powietrza znajduje się pomiędzy szybami. Nakładanie się promieni świetlnych odbitych od dwóch szklanych powierzchni wygasza różne kolory w zależności od odległości od centrum nacisku. Piękne kolory pawich piór czy motylich skrzydeł, czy na przykład kolory tęczy na plamie oleju w kałuży powstają w analogiczny sposób. Jak widzicie, przyroda znalazła całą masę sposobów na wyprodukowanie pięknych barw. Chociaż wiele z nich potrafimy już naśladować, na przykład produkując różnego rodzaju pigmenty, niektóre, jak na przykład barwy strukturalne, ciągle pozostają dla nas technologicznym wyzwaniem.